Czy chciałby pan jakiś napój na początek dobry?
Tak, spojrzę sobie. Chciałbym się napić przede wszystkim ciepłej herbaty z cytrynką i dowiedzieć się bez zaglądania w kartę, co jest specjalnością tej restauracji, co mógłbym zjeść, ufając tylko kelnerowi.
Dobrze. Więc tak, naszą wizytówką naszej restauracji jest rosół. Podobno mówią, że jest najlepszy w mieście.
Się okaże, się okaże.
Ale powiem panu, że każde danie z naszego menu jest najlepsze na świecie.
Poproszę tą ciepłą herbatę z cytryną i pan pójdzie mi tą herbatę przyniesie, a ja porozmawiam tutaj z koleżanką, dobrze?
Dobrze.
Z czego robiony jest ten rosół?
Cała kura wchodzi w skład rosołku. Warzywa z naszego ogrodu, sól i pieprz.
Cała kura, tak? Czyli piersi z kurczaka też wchodzą w skład rosołu, tak?
Tak. Oczywiście. Wszystko.
Aha. Jest pani pewna.
Tak, bez piór. Pióra nie są w składzie rosołu. Można w gotowaniu eksperymentować, więc każda potrawa może być przyprawiona inaczej według smaku. Niekoniecznie jest jeden przepis na rosół czy na pomidorową. Ja myślę, że może być wiele przepisów.
I tak, pierwsza sprawa. Rosół. Gdzie ta pierś z kurczaka w tym rosole, o której rozmawialiśmy?
Rosół jest gotowany na piersi z kurczaka, lecz nie ma kawałeczków kurczaka.
No lecz tu nie ma żadnego kawałeczka nie ma w tym rosole. Niczego. Jest kawałek natki pietruszki i ten rosół jest totalnie bez smaku. To jest jakby woda z makaronem.
Zaraz spytam szefową naszą, możliwe, że zapomniała kilku składników, lecz mogę donieść. Minutka i będę z powrotem.
Donieść na nią, czy tu wrzucić mi składniki?
<laughs> Donieść składniki. Donieść na nią również, jeżeli by pan chciał.